Cześć! W tym filmiku krok po kroku pokażemy, jak założyć konto Universal Credit i co musisz zrobić, żeby nie opóźnić swojej pierwszej wypłaty. Przedstawimy też ważne informacje o bezpieczeństwie konta i dodatkowym wsparciu finansowym. Krok pierwszy. Rejestracja konta online. Wejdź na stronę www.gov.uk Universal Credit. Załóż konto, podając imię i nazwisko, adres e-mail, numer telefonu. Wybierz metodę kontaktu, e-mail lub SMS. To ważne, bo właśnie tam dostaniesz wszystkie powiadomienia. Uwaga! Jeśli nie widzisz maila z kodem potwierdzającym, sprawdź folder spam lub junk. Krok drugi. Uwierzytelnianie dwuskładnikowe. Możesz włączyć tak zwane authentication, czyli dodatkowe zabezpieczenie konta. Jeśli się na to zgodzisz, przy każdym logowaniu otrzymasz jednorazowy kod na telefon. Kod trzeba wpisać na stronie. Jeśli zalogujesz się na tym samym urządzeniu w ciągu 24 godzin, nowy kod nie będzie wymagany. Dzięki temu Twoje dane są lepiej chronione. Krok 3. Numer bezpieczeństwa PSN. Po pierwszym spotkaniu z Twoim work coachem, czyli doradcą w Jobcentre, dostaniesz 16-cyfrowy Personal Security Number, czyli PSN. Zachowaj go w bezpiecznym miejscu. PSN będzie potrzebny na przykład, jeśli zapomnisz hasła i trzeba będzie utworzyć nowe. Krok czwarty. Wypełnienie to-do list. Po założeniu konta zobaczysz listę zadań, czyli to-do list. Zrób to jak najszybciej. Opóźnienia mogą przesunąć termin pierwszej wypłaty Universal Credit. Na liście znajdziesz pytania o Twoją sytuację, takie jak dochody, wydatki, stan zdrowia czy miejsce zamieszkania. Krok piąty. Ile wynosi Universal Credit w 2025 roku? Stawki podstawowe, czyli miesięczne Standard Allowance, to osoba samotna poniżej 25 lat 316 funtów 98 pensów. Osoba samotna 25 lat i więcej 400 funtów 14 pensów. Para, oboje poniżej 25 lat 497 funtów 55 pensów łącznie. Para, gdzie co najmniej jedno z Was ma 25 lat lub więcej, 628 funtów 10 pensów łącznie. Kwoty mogą się różnić, jeśli masz dzieci, niepełnosprawność lub opiekujesz się kimś.
Krok szósty. Dodatkowe wsparcie finansowe. Advance Payment. Jeśli czekasz na pierwszą wypłatę, możesz poprosić o zaliczkę na pokrycie kosztów życia. Pomoc w opłaceniu czynszu i rachunków. Możesz dostać dodatek mieszkaniowy. Krok 7. Gdzie szukać pomocy? Jeśli nie wiesz, jak wypełnić wniosek, zadzwoń do infolinii Universal Credit. Pamiętaj, aby zawsze aktualizować swoje dane w koncie Universal Credit i regularnie sprawdzać wiadomości od DWP. Dziękujemy za oglądanie i powodzenia w Twoim wniosku. Jeśli potrzebujesz pomocy w aplikowaniu o Universal Credit, skontaktuj się z naszym biurem.